Jesteśmy na prawyborach Nowej Nadziei w Łodzi. I teraz takie pytanie, no gdzie się podziały wszystkie kobiety, bo widzimy, że gdzieś się chyba pochowały.
No, kobiety pochowały się przy urnach, by <laughs> powiedzieć. W urnach, nie no, żart oczywiście. Jest całkiem sporo pań tutaj w różnym wieku, także nie wiem, czy to jakaś pozytywna zmiana, czy może efekt tego, że towarzyszą wiernie swoim mężom, innym mężczyznom po to, żeby sprawdzić, gdzie się podziewają.
Mhm.
Ale tak czy inaczej, nieważne jakie powody, jakie pobudki tutaj kierują tymi paniami.
Mhm.
Ważne, że są, że przyszły całkiem sporo, wcale nie widać jakiejś drastycznej dysproporcji. Także jeśli taka tendencja by się utrzymała, no to trzymać kciuki.
No, panie pośle, frekwencja jest, widzimy, duża.
Oby tak dalej.
Spodziewaliście się tego, że będzie takie zainteresowanie zarówno ze strony wyborców, jak i mediów?
Ja się spodziewałem około 400, może 450 osób mniej więcej. Tak mniej więcej sobie szacowałem. Natomiast przeraził mnie dzisiejszy dzień, bo pogoda bardzo zniechęca, więc, że tak powiem, wszyscy tutaj kandydaci zresztą troszkę się niepokoją o tę frekwencję właśnie z tego powodu. No ale widzę, że chyba jednak ludzie docierają, tak jak to zazwyczaj bywa mniej więcej w takim tempie, w takiej częstotliwości, także chyba nie będzie dramatu pod tym względem. Więc miejmy nadzieję, że pogoda nam tutaj bardzo nie pokrzyżuje planów na dzisiejszy wieczór.
Panie pośle, jest pan kandydatem, jednym z kandydatów. Można pokazać dokładnie.
Tak jest. Tak jest, tak jest. Jednym z pięciu.
Widać, tak jest.
Jeden z pięciu. Prawie też 10.
Proszę mi powiedzieć, co jako wyborcy może mi pan obiecać?
My w Konfederacji nie za bardzo obiecujemy, że będziemy coś dawali, to jest nasza zasada. My raczej obiecujemy, że nie będziemy zabierali i przeszkadzali. I to rzeczywiście mogę tutaj naszym wyborcom obiecać. Przede wszystkim to, że rząd nie będzie się mieszał do waszego życia, do waszego biznesu. Jesteśmy w Łodzi, miasto to, które wyrosło na inicjatywie kapitalistycznej, tak, od zera w XIX wieku, wybuchło po prostu jako miasto przedsiębiorczości.
Mhm.
No jest pytanie, dlaczego nie można by tego powtórzyć? Uważam, że można. Wystarczy nie przeszkadzać, wystarczy może pewne tylko elementy infrastruktury, jakiejś tam stymulacji takiej delikatnej przez władzę publiczną, ale Polacy jako tacy są najbardziej przedsiębiorczym narodem w Europie i po prostu nie trzeba im przeszkadzać. Trzeba to uwolnić. Nowa ustawa Wilczka, uproszczenie, radykalne uproszczenie podatków, deregulacja i pójdzie samo.
Dobra. Prawybory. No, święto demokracji. Czy to nie kłóci się trochę z koncepcją taką partii wodza, tak? Wodza prezesa?
W każdym ustroju, nawet takim najbardziej autokratycznym czy autorytarnym, też zdarzają się elementy wyboru poprzez głosowanie. Jeżeli rozumiemy demokrację w ten sposób, że dokonujemy pewnych wyborów personalnych, to przecież nawet papież jest wybierany w Watykanie w drodze wyborów personalnych, właśnie przez głosowanie, czyli przez element demokracji. Natomiast problem jest, kiedy w wyborach demokratycznych nie tylko wybieramy ludzi, ale też na przykład opracowujemy, właśnie każemy ludziom pracować nad, czy decydować o bardzo skomplikowanym prawie, o którym nie mają pojęcia.
Pewne rzeczy po prostu trzeba zostawić fachowcom i tyle. Wtedy jest państwo zarządzane w sposób fachowy. Pewne elementy demokracji, na przykład demokracja bezpośrednia, jak szwajcarska, referenda, inicjatywa obywatelska czy weto obywatelskie są zawsze bardzo mile widziane. Tylko trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie one się sprawdzają, w których sferach, w których elementach, w których nie.
Mhm.
Także demokracja jako sposób wyłaniania kandydatów w pewnych sytuacjach nie ma w sobie nic złego. Gorzej, jeżeli to jest metoda zarządzania państwem.
Bardzo dziękuję, życzę sukcesu i zwycięstwa.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.